No i projekt Audi. Przyszły oponki. Tylko jakieś jakieś takie inne. Chodźmy na ogród. Pokażę wam. Mamy felgi. Także nowe opony, nowe felgi. No i dobra, misiaki, projekt Audi A dwa. Lecimy dalej. Zdradzę wam sekret. Próbowałem zmienić sam opony, tylko mm, te opony, które były na tych felgach, były bardzo stare i bardzo twarde. Pojechałem w końcu na maszynę. sześćdziesiąt funtów u chłopaków zapłaciłem. Nawet i po sto funtów chcą za wymianę, dlatego stwierdziłem, może spróbuję sam, ale no, zbyt twarde opony, więc te piękne felgi z oponami nówkami, Nokianami zakładamy do naszej A dwa. Myślicie, że będzie fajnie wyglądać? Ja już się nie mogę doczekać. Jedziemy. Słuchajcie, nawet tu powietrze zeszło. Jak to mój kumpel mówi, ale dziwnie zeszło ci powietrze, bo u góry jeszcze jest, a na dole nie ma. <laughs> No dziwnie. A popatrzcie zresztą, jaka spękana. Ładna, ładna. Nawet z tej strony nie zamierzam pompować, po prostu wymienię dwa koła i przejedziemy na drugą stronę.
I co powiecie? Mnie się wydaje, że jest dobrze. Już tu, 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 tu. Gdyby jeszcze niższa była. Ale dobra. Odpalamy i przestawiamy ją. Z drugiej strony trzeba koła zrobić.
Zawsze jak ja robię swoje auta, to pamiętacie? Pada. Dobra, trochę przestało. Spróbujemy wymienić może jakiś filtr. Coś, żeby do przodu, nie? Do przodu z nim, nie? Tak myślę. No dobra, filtr powietrza znajduje się, odkręca się go u dołu. Ale oczywiście byli tu nasi. Z tej strony już trytytka jest, a cały boks lata, więc wydaje mi się, kochani, że nasz Bumblebee miał niewielki dzwonek. Dobra, odkręcamy tą śrubkę, przycinamy trytytkę i patrzymy, co tam się w środku dzieje. No i dobra, filtr powietrza. No już zmęczony życiem, coś brudny, chociaż nie ma takiej tragedii. Mamy taki filtr, także zakładamy taki. Jeżeli chodzi o boksa, jeżeli będzie Bumblebee, na pewno będziemy musieli atakować airboxa, bo ta śruba w ogóle nie trzyma, jest tylko na zip tie-tach, także jest cały połamany ten boksik. Także jeżeli będzie na złomowisku, to będziemy atakować. Nowiutki, nowiutki, świeżutki. No dobra, słuchajcie. Niestety to wszystko połamane i spiąłem to na trytytki. Ważne, żeby nie wypadło. Gość, który wynalazł trytytki, jest geniuszem. Popatrzcie, jaki pasek jest strzępiony, jaki zmasakrowiony. Spróbujemy go wymienić może. I rolkę mam. Także działamy. Napinacz znajduje się tam. Właśnie tam. Mam rolkę do niego, także spróbujemy rolkę wymienić i I pasek. Tak jak widzicie, cały ścięty tutaj, chociaż jeszcze nie spękany, ale to już go zdyskwalifikuje. No dobra, nowy jest tego samego rozmiaru. Teraz zobaczymy kółko. Słuchajcie, smar wypłynął, ale jeszcze kółko nie daje jakichś hałasów. No i tak mamy nowe, chyba że jest większe. Nie, jest takie same. Także zakładamy nowe i tyle. No i dobra, słuchajcie, sprawdzamy, sprawdzamy, czy się dobrze ułożył, czy wszystko leży dobrze na kółkach i odpalamy, sprawdzamy, czy będzie piszczeć, czy będzie hałasować. Słuchajcie, bardzo ładnie i cicho pracuje. Niech se trochę pochodzi teraz i zobaczymy, czy nie będzie tak jak ostatnio takich dziwnych odgłosów. Właściwie to nawet piszczenie nie było, słuchajcie. To było bardziej jakieś stukanie, pukanie. Bałem się, że to kompresor, bo jakiś idiota, jak widzicie tam, nie wiem dlaczego i po co, rury od klimatyzacji powycinał. Ale ładnie chodzi. Ładnie. Cieszy mnie to bardzo.
Także nasza perełka, która stoi za nami, w końcu jest cicha. Nie, znaczy nie jest perfekcyjnie, słuchajcie, ale jest git. Rolka i pasek wymieniony. Pomogło. Cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że perełka niedługo wróci na drogi. Jeszcze trochę, jeszcze parę dzięgów trzeba włożyć w nią. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. W ogóle nie wiem, czy wiecie, że wcześniej, rok czasu temu, było bardzo dużo prac zrobionych przy niej. Może wam pokażę.
Tak jak widzicie, cztery sprężyny nowe K Y B. Amortyzatory przód i tył K Y B. Dlaczego K Y B nie Sachs? Lubię twardsze auta, a Sachs jest bardziej miększy. Łożyska górne amortyzatorów przód wymienione. Cztery amortyzatory, wahacze. Dwa wahacze, lewa, prawa wymienione. Zostały e, założone Febi, drążki kierownicze, jeden przegub, e, wszystkie hamulce, tarczo, bębny tył, tarczo, bębny, bębny, tam tylko bębny są, po Volvo mi zostało. Bębny z tyłu, z fittingami, z tłoczkami, tak to się chyba u was nazywa, z, ze sprężynkami, z trzymaniem, z, jak to, Robercie, napisałeś, szczękami hamulcowymi. Dziękuję, że pomogłeś, ale język czasami się zapomina. Także widzicie, czy warto. Przygoda. Mam nadzieję, że wy decydujecie się na taką przygodę, bo fajna zabawa. No, trochę czasu trzeba znaleźć, ale już niedługo, już niedługo będziemy jeździć, a to za nami jest wagiem, więc na pewno warto. Dużo też takich mijam, dużo widzę, czasami nie zdążę nagrać, także niedługo może stworzę filmik, ile tych A dwa jeszcze po Szkocji jeździ. Cieszę się, bo mruczy. W końcu mruczy, a nie hałasuje. Jeszcze przydałoby się miłości wsadzić, ale na razie najważniejsze, żeby przeszło M O T, żeby ubezpieczyć i zapłacić tax road. I żebyśmy w końcu mogli legalnie po drogach z nią się przejechać. Na razie trzymajcie się. Hej.